Jestem artystą sztuk wizualnych. Od mniej więcej dwóch lat pracuję nad autorskim filmem Rebirth. To jest takie rozwinięcie tematu, który zapoczątkowałem pracując nad filmem The Chapel w dwa tysiące dziesiątym roku. I jest to dość innowacyjne połączenie sztuki i technologii, które generalnie buduje świadomość wokół takiego upadającego, zapomnianego kościoła na Dolnym Śląsku. Głównym bohaterem tego filmu jest domniemany architekt tego miejsca, czy w ogóle architekt jako uosobienie ludzkiej twórczości, który poprzez swoje dzieło próbuje uzyskać nieśmiertelność.
Change. The way of the universe.
Kiedy w dwa tysiące dziesiątym roku nakręciłem The Chapel, to czegoś mi brakowało. I potem pół roku później sobie uświadomiłem, że brakuje mi w tym miejscu życia po prostu. Wróciłem do tego miejsca, kręcąc tam sceny tańca w, w tym kościele. Ten taniec jest taką krótką albo długą, improwizowaną formą, która jest bardzo prosta. Ma przedstawiać cykl od narodzin poprzez dojrzałość aż po śmierć. Kolejnym wyzwaniem było tak naprawdę zbudowanie mostu pomiędzy technologią a sztuką. W tym konkretnie przypadku było to wzięcie technologii skanowania laserowego. Ja wymyśliłem sobie, żeby tą technologię zastosować jako środek narracyjny w filmie. Tak naprawdę rezultatem skanowania laserowego jest gigantyczna baza danych o punktach budujących pewną przestrzeń. Największym wyzwaniem było tutaj znalezienie pewnej plastyki, znalezienie sposobu w ogóle wizualizacji tych danych, bo do tego ani nie istniały gotowe receptury, ani nie istniały narzędzia, ani nie istniały techniki. To wszystko trzeba było po pierwsze wyobrazić sobie, a potem znaleźć drogę i, i to wszystko wymyślić i zrobić. Rebirth to nie tylko skanowanie laserowe i zdjęcia live action, ale także zdjęcia w technice timelapse, którą staram się popularyzować od wielu lat, a także rozwijać, ale także inne dość rzadko wykorzystywane w filmie techniki, takie jak rekonstrukcje fotogrametryczne albo ujęcia motion capture.
Ja bym chciał, żeby w kontekście Europejskiej Stolicy Kultury w dwa tysiące szesnastym roku po, po, pojawił się taki dzień, kiedy wszyscy ludzie troszkę się zastanowią, jaką rolę odgrywa w ich życiu kultura, szeroko rozumiana. Nie mówię tu o rozrywce i produktach konsumpcyjnych, i po prostu rozejrzeli się wokół siebie i poświęcili troszkę więcej uwagi temu, co się dzieje naokoło.